Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Trenerze, Trzyniec przede wszystkim kojarzony jest z hokejem i dziś mocno hokejowy wynik, zwycięstwo 5-0 i chyba mecz, który mógł się podobać, bo były sytuacje, było sporo dośrodkowań, no i przede wszystkim bardzo korzystny wynik.
Tak, bardzo korzystny wynik i dzisiaj taki dzień dla naszej drużyny, dla naszego sztabu szkoleniowego, taki mocno wartościowy, obfity w te dwa mecze kontrolne. Zaczynamy od tego pierwszego, podsumowując, generalnie taka próba generalna dla nas wszystkich. I najważniejsze w tym wszystkim, że zawodnicy dzisiaj realizowali te założenia, które mieli nakreślone, nad którymi gdzieś skupialiśmy się w ostatnich tygodniach, które chcieliśmy doskonalić i dzisiejsze mecze miały nam pokazać, ile nam jeszcze brakuje i naprawdę w wielu fragmentach, w dużych fragmentach wyglądało to bardzo obiecująco, bardzo jestem zadowolony akurat z realizacji tych założeń. Nie powiem, że wynik jest sprawą drugorzędną, natomiast też cieszy to, że zdobywamy bramki i to w takiej ilości.
Przed pierwszym sparingiem był jakiś zakład pomiędzy stoperami a napastnikami?
Bardzo się cieszę przede wszystkim z tego powodu, że te bramki rozkładają się właśnie nie tylko na ofensywnych zawodników, ale w sukurs i do pomocy przychodzą również obrońcy i te stałe fragmenty dzisiaj też nam dopomogły w tym, żeby wygrać ten mecz.
W drugim sparingu trochę tej płynności może było mniej, natomiast no też ci zawodnicy, którzy grali, no pewnie nie mieli takiej okazji zgrywać się ze sobą jak ten pierwszy skład, natomiast też były sytuacje i mogliśmy się tutaj pokusić chyba co najmniej nawet o remis.
Tak, biorąc pod uwagę to, że co niektórzy zawodnicy również nie grali na swoich nominalnych pozycjach, to również tutaj jestem zadowolony z tego, jak realizowali te założenia, stworzyli sobie też kilka dogodnych sytuacji. Mówię o tej drugiej grupie zawodników i to jest też pocieszające w tym wszystkim, bo nie będziemy ukrywali, że też skupialiśmy się w tym okresie przygotowawczym również na tym, żeby zwiększyć opcje do zdobywania bramek i dzisiaj było widać kilka tych opcji i z tego też akurat jestem zadowolony mimo niekorzystnego wyniku na sam koniec.
W tym pierwszym sparingu oglądaliśmy taki wyjściowy garnitur. Czy w tym tygodniu się coś może jeszcze zmienić? Jeszcze jakieś dwa, trzy znaki zapytania są w głowie trenera?
Ja myślę, że jeszcze mamy tutaj tydzień pracy. Ja myślę, że jeszcze coś może się zmienić. Natomiast cieszy to, że wszyscy ci zawodnicy pokazali, że są naprawdę w dobrej dyspozycji.
Ustawienie finalne, taktyczne już pewnie w głowie jest, ale rozumiem, że trener jeszcze nie zdradzi.
Trochę za dużo byśmy tutaj ujawnili informacji. Natomiast najważniejsze, żeby nie zaskoczyć siebie, chcemy zaskoczyć przeciwnika. Teraz żyjemy też w dobie mediów i te materiały są jakby do zdobycia. Przede wszystkim chcemy dobrze trafić tą naszą dyspozycję. Dzisiejszy dzień to potwierdza i chcemy to wszystko przenieść na najbliższy mecz już ligowy z Podbeskidziem.
W czwartek wieczorem ogłosiliśmy kolejny transfer. Gdzie widzi trener Mateusza na boisku, na jakiej pozycji?
Mateusz, chcemy, żeby funkcjonował tak jak w dzisiejszym meczu, a więc na pozycji numer 6-8, czyli ten defensywny czy środkowy pomocnik. Dzisiaj już też pokazał się z bardzo fajnej strony, taki agresywny w odbiorach, też z taką inwencją grania do przodu, tego też również oczekujemy. To był praktycznie jego pierwsze godziny w naszym zespole, ale też dają tutaj taki sygnał, że to będzie wartość dodana.
W ostatnich dniach okienka transferowego coś się zmieni, czy odpowiedzią będzie pomidor?
Ja nie będę używał pomidora, jestem tutaj jeszcze chwilę przed rozmową z prezesem, podsumowującą jakby ten cały okres przygotowawczy i pewnie najbliższe informacje będziemy mogli w stanie udzielić po spotkaniu z prezesem.
Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.